W dzisiejszym odcinku.
A to daje światło.
A, dobra! Nie. No, idź, idź, idź. Błagam, nie zacinaj się. Nie no, bo ja mam jakiegoś pecha z tymi ścianami. I yo, siemanko, z tej strony TataNaResorach oraz...
Weronika.
Cześć, witamy Was w nowym odcinku z chaptera numer 3 z gry o nazwie...
Poppy Playtime.
Tak, no mówię, tak nam pisaliście, tutaj prosiliście, tak jak obiecywaliśmy, nagramy, tak wszystkie nagramy, ale oczywiście idą święta, prawda? Idą święta, mamy dużo do roboty, ale teraz znaleźliśmy czas, bo jeżeli ktoś nas ogląda, to Krystian usnął, dlatego możemy sobie w spokoju nagrać. Tak, nagramy dla Was, mówię, trzecią część. Tym razem, poprzednie części coś zawsze widziałem, coś zawsze grałem, ale teraz aktualnie ten odcinek, ten chapter, ten rozdział, jak zwał, tak zwał, jest dla mnie totalnie świeży, więc nie wiem nic, jeżeli coś będzie tutaj pchane, jeżeli chodzi o akcję do przodu, to tylko Wercia będzie wiedziała.
Ja wiem.
Ja już totalnie jestem w głębokiej, czarnej studni.
Znaczy ja też wszystkiego nie pamiętam, ale coś tam pamiętam.
No ale chodzi o to, że po prostu coś pamięta. Dobra, a my sobie rozpoczniemy nową gierkę i jeżeli chcecie, żeby był chapter czwarty, pod tym odcinkiem musicie zostawić przynajmniej 50 łapek w górę i dziękujemy tak za bogatą aktywność pod poprzednimi materiałami, było, mówię, bardzo dużo. Chcieliśmy zawsze mniej, a jest więcej, co nas, prawda, bardzo cieszy. Jest was coraz więcej, coraz więcej mamy energii, żeby nagrywać, więc będziemy dla was nagrywać, jak i dla nas. Tak, ale jeżeli jesteś nowym widzem, Wercia tak zawsze ładnie mówi, co musisz zrobić?
Zostawić łapkę w górę, zasubować i napisać jakiś komentarz.
Tak, żeby być na świeżo i zobaczyć, co tutaj się będzie ciekawego działo i co będzie w nowych materiałach. A tymczasem, jeżeli jesteś nowym widzem lub starym widzem, rozsiądź się wygodnie w swoim fotelu, weź kubusia o nazwie smaku ananasowego, bananowego, jabłkowego. Był bardzo smaczny, oprzyj plecy, wyprostuj głowę, zamknij oczy, wyprostuj twoje kolanka, które cię bolą, ale czasem i nie. I zapraszam na nowy odcinek z Poppy Playtime, Chapter 3. Zaczynamy. Jak obiecałem w poprzednim materiale, nic nie będę przewijał, więc sobie zobaczymy tak wszystko na świeżo, bo dla mnie to też będzie coś nowego. Może czegoś ciekawego się dowiem. A tam była jakaś taka... A to było w innych... O co tu chodzi z tym?
No bo to będą ci ten, to jest Catnap, to jest Dog Day, to są przyjaciele.
A czekaj ty! A ten na środku, ten Dog Day, to ten od nas jeden widz, serdecznie ci pozdrawiamy, to jest chyba twoja emotka. O ten, o, pamiętasz? Co tak mówię, bardzo mi się podobały te nasze odcinki.
No.
A, to stąd to jest! Dobra, serdeczne pozdrowionka, machamy ci. <laughs> O tak, właśnie to ty, tutaj się też podczepimy.
All winds blow away.
No ja nie wiedziałem, skąd to jest nawet.
To są przyjaciele.
A, wszyscy, cała ekipka.
Tak.
O, to ten chyba...
Catnap.
Czyli to będzie ten jakby główny bohater tego odcinka, tak? Mam na myśli taki, że ten będzie taki zły, tak?
No.
Please help us.
Sleep, sleep, sleep!
I tym gazem on ich usypia.
Usypia?
No.
Ło, okej, dobra.
Po prostu wypuszcza gaz i ich usypia wszystkich.
Everyone knows Huggy Wuggy and Poppy Playtime, but are your children safe from Playtime Co.'s toy?
Okej, dobra, to chociaż będę troszeczkę wiedział.
Well, you've seen Time Co.'s own Smiling Critters, a limited series cartoon release of the toys sharing its name.
Aha, dla nowych widzów, jeżeli dotrwacie do tego momentu, bo nie zawsze wszyscy oglądają cały odcinek i nie czytają wszystkiego, więc będę to mówił na każdym wstępie.
Yet both now of one key member.
Ja nie grałem osobiście w te gry, nie wiem, o co w tym chodzi. Jeżeli, tak jak mówiłem wcześniej, tylko Wercia coś ogólnie pamięta, wie, bo oglądała u innych osób.
This is Catnap, and like the others of his line, you just pull his little tail and
Ja jestem totalnie w tym świeży, więc jeżeli czegoś nie wiem lub nie potrafię czegoś zrobić, to to wynika tylko z tego, że po prostu nie grałem w dane produkty.
seems innocent enough. However, across the country, children experiencing, and beside them, their little grinning catnap dog.
To tylko tak z ciekawości. A my wracamy do gry i w ogóle o co chodzi z tym kotem? Coś więcej wiesz? On jest, ja wiem, że on jest jakiś tam zły, że ich usypiał, ale to jest jakaś, co, zabawka, która, nie wiem, ktoś ją zaczarował, czy o co z tym chodzi?
Now, with controversy growing, Playtime Co. has a recall of Catnap toys from the Smiling Critters line, his image cleared from all promotional
Wiem, że ona jest z ekipy, tak jak tutaj pokazują. O, nagle go nie ma.
Każda postać
material. But damage already
No.
tu jakby w zabawkach są dzieci po prostu.
will disappear. The exact cause of these incidents still
A w zabawkach są dzieci,
Tak jakby w tej zabawce są dzieci, bo ich na przykład, nie wiem, coś tam robili tam,
only one thing appears glaringly certain. Your children are not safe with Catnap.
Coś jakby zaczarowali ich, albo wsadzili, albo jakieś klątwy, coś takiego, tak?
no, robili eksperymenty na dzieciach.
Aha, o, super. Dobra, dobrze wyjaśnione.
No i zmieniali ich w zabawki i później te zabawki robiły się po prostu złe.
Okej. No i dobra, no to już jest takie wyjaśnienie. I chyba zaczyna się gra.
On nas wrzuci. On nas do tego wrzuci.
Ale kto?
No ten catnap, ten kot fioletowy.
Ale czekaj, bo w drugiej części... Czekaj, bo już nie pamiętam. Aha, pociągiem, dobra. Okej, przypomniało mi się. Bo rozbiliśmy się tym pociągiem. Czyli co, to jest... A, jest, widziałem go. Dobra, ale... Czyli mam rozumieć, że po rozbiciu... A, musimy znaleźć drogę wyjścia. Co tu się dzieje? Ty to już? Ty czekaj, bo ja muszę... Już się gra zaczęła. Ty czekaj, bo ona zaraz gniecie. Czekajcie, bo kurde, w ogóle nie ogarnąłem, co się stało. Sorry, ja totalnie tak... Czekaj, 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 czekaj. A, muszę się rozejrzeć. A dobra, to jest. Kurczę, dobra, Pysia, bo my żeśmy tutaj rozmawiali, a tu widzę jakaś szybka akcja już na dzień dobry się dzieje. Czekaj, to jakieś tłoki, żeby zaraz mnie nie przygniotło. Poczekaj, niech ja w ogóle obczaję, co się tutaj w ogóle wydarzy. Nie wiem, idę totalnie na, jak to mówią, na cepa. Czekaj, skoczyłem tą stroną. Nie wiem, czy tam muszę się dostać. Czekaj, zobaczę, coś w ogóle tutaj mogę przejść. W ogóle nie skończyłem mojego monologu mówić, ale no dobra, no to już najwyżej za chwilkę. Aha, bo skończyłem na tym z tym pociągiem, czyli co?
Popatrz w górę. Popatrz w górę.
Czekaj, tu nie ma rączki, nie ma rączki, coś tam pamiętam. Dobra, wiesz co, chyba tam przejdziemy, tam gdzie się najbardziej świeci światło, bo wyróżnia się.
No właśnie chyba...
Nie, ja przyszedłem stąd przyszedłem. Więc podejdę sobie tutaj. A, dobra, muszę no wskoczyć na to. Wow, czekaj, kurde, balans. Olej, czekaj, bo się w złym miejscu stanąłem. Dobra, teraz tak o.
I hop. Oj, spadłem. To czekaj, kurczę, jakaś krewka. Ja jeszcze raz, sorry, troszeczkę za szybko. Dobra, jeszcze raz, spróbuję. O nie, bo mnie zgniecie! A, sorry, dobra, bo to do samej góry. Dobra, sorki. Czekaj, zapomniałem przecież, że to do samej góry leci, żeby zgnieść. Czyli to po prostu trzeba szybko przejść. I teraz tak właśnie, żeby nie do samej góry, bo nas zgniecie. O, widzisz? O, dobra. Dobra, udało się od razu za pierwszym razem. Po prostu, no, musiałem troszkę obczaić. Okej, no i dobra, bo jak skończyłem, czyli ta Poppy, co tak naprawdę ona nas wykoleiła z tym pociągiem, tak? Ona nas wykoleiła. Co, ja ręki nie mam? Aha. <laughs> Nacisnąłem przez przypadek. No dobra, idziemy dalej. Dobra, na razie tutaj rozejrzę. Na razie się tutaj troszkę rozejrzę. Czekaj, my w zasadzie jesteśmy dalej w tej fabryce tych zabawek, czy jesteśmy w jakimś innym miejscu? Widzę, że jest to w totalnej ruinie. Tutaj możemy wejść? O, możemy. Tylko czekaj, zanim tam jeszcze... A nie, tu przejścia nie ma.
Tego ci nie powiem, bo akurat tego nie wiem.
Także jesteście świadkami przeżywania czegoś nowego razem z nami.
Ale wiem, że później pójdzie.
Dobra, no to już jakaś ciekawostka. Dobra, tu też trzeba będzie poprzeskakiwać sobie. Dobra, czyli znowu będzie jakaś szybka akcja przejścia, czyli tak, muszę przejść tędy, wskoczyć tutaj, potem tam do góry i chyba tutaj po lewej. Czekaj, muszę zobaczyć, jak to jest. Aha, czyli będę musiał tak, hop, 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 hop i tam. No dobra, okej, no to próbujemy. Okej, poczekam. Dobra, na razie się udało. Nie chwalmy jeszcze, jeszcze nie chwalmy. Teraz czekaj, na spokojnie jeszcze raz. Tu, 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 tu i tu. Tylko tak, właśnie, to się lekko ruszy, czyli będę musiał szybko przejść, nie będę musiał czekać. Więc to opada i od razu do boju. I już hop, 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 i hop, i... O nie! Oj, sorry. Najwyżej po prostu przyspieszę, no.
Tylko liczę.
Oki. Przyspieszę to wszystko. Nie, spokojnie. W sumie to nie jest jakaś przeszkoda mega. Czekaj, chyba, że to jakaś rączka jest, a może ja po prostu to źle robię. Dobra, uwaga. I tak. O właśnie, widzisz, bo to chyba była pułapka specjalnie, że dlatego mnie tutaj... O, był jego ogon, chyba widziałem. Nie wiem, czy też widziałaś. Tutaj do góry wszedł. Widziałeś go?
Nie.
Ja widziałem. Aha, dobra, czekaj, widzisz, już chciałem iść.
Tato, tylko dwa razy umarłeś.
Słucham. O nie! Patrz, przeciągnę to, puszczę i to od razu jedzie. Czekaj, muszę jakoś tak... O, dobra, może teraz. Uwaga, chwila prawdy. Okej, udało się. Okej. No, idź, idź, idź. Błagam, nie zacinaj się. Nie no, bo ja mam jakiegoś pecha z tymi ścianami. No, idź, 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 gościu, proszę cię. No idź. Jest, uff. Idź, idź, idź. I siup. Co to? Kurde, myślałem, że to jakiś pistolet. Dobra, uwaga.
Czekajcie, bo ja teraz nie wiem, czy totalnie znowu się czego się spodziewać. Nie lubię takich ciasnych, klaustrofobicznych pomieszczeń. Nie mam klaustrofobii, ale przypomina mi się ta sytuacja z tym pieskiem, jak żeśmy przez te rury uciekali w tej drugiej części. Pamiętasz? Czekaj, jak stąd przejść? Jak stąd przejść? Wyjść. Czekaj, bo chyba gdzieś jakieś przejście, którego ja znowu nie widzę. O właśnie. I jesteśmy... No właśnie, gdzie my jesteśmy? Czekaj, to zaraz. Zaraz to obczaję, tylko chcę zobaczyć, czy może coś tutaj po prostu leży. Nie wiem, tak to wygląda. W ogóle ciemno tutaj trochę. Właśnie, kaseta, dobra. Obiecałem, że będę oglądał wszystkie kasety do końca. Oj, sorry. Więc jak obiecałem, zobaczę.
All right, Miss Harper, please explain the situation.
No teraz będę wyjaśniać sytuację, co się stało.
Spare no details. Well, like any night, all the children were getting to sleep. It was peaceful, quiet. Catnap had the red smoke in the room. Then suddenly, there Nightmares happen, I know, but this, I mean, dilated pupils and quivering lips.
Tylko nie wiem, co to za głos tłumaczy te nagranie.
The way her eyes darted around the room, and I swear, her hand in mine, it felt like her blood was boiling beneath her skin.
Brzmi jak taki głos jakiejś starszej pani, prawda?
She saw something too. Something horrible.
On coś, ten catnap coś złego zrobił.
I'm sorry. I don't mean to. Miss Harper, we'll provide the very best care we can offer.
A coś ci to mówi? Jakiś pani Harper?
You have my word.
Coś wiesz, kto to jest może?
But this is important. Did Marie happen to describe what she saw?
Nie wiem.
Yes, a monster, she said that it was colorless.
No nie, to jest tylko nagranie, dobra. To jest tylko nagranie, więc mogę słuchać, nie muszę to patrzeć.
I could feel her poor little heart pounding. For her, it was right there.
O, jaka poduszka.
And her movements, they were so...
<laughs> Ciekawe. Batonik.
I wanted to talk to her, see how she's doing.
Aha, czyli potrzebujemy dwa. Dobra, tam jest chyba przejście.
I really need to hear her voice right now. That would not be advised, Miss Harper.
Okej. Ale inne kabelki są takie bardziej przezroczyste niż tak jak ostatnio. O, ten jeden z przyjaciół.
To jest Bubufant.
No właśnie widzę, no. Bubufant?
No.
Co to jest? Telefon?
No, odbierz.
A jak mam to odebrać?
Nie wiem.
Czekaj, czekaj, jak to odebrać? Ale ja mam ten telefon przy sobie?
Nie wiem.
Ciekawe. A tu jest telefon. A, czyli po prostu musimy...
To dziecko.
Ktoś od... Jakieś. Czekaj, czekaj, bo nie wiem, co się dzieje. A, coś mi rzucił. A, tą baterię. A, żeby drzwi otworzyć, dobra. Okej, dobra, to idziemy dalej. Ale ciemno tu jest.
Pociąg.
A to nie jest ten nasz wykolejony pociąg właśnie...
No tak.
Aha, okej, dobra.
Co, nie pamiętasz, jak my z niego wychodziliśmy?
No, tak, no. No to właśnie mówiłem, właśnie parę minut temu, ale nie wiedziałem, w którym miejscu, bo... A dobra, okej, bo ten kot nas złapał i chciał nas tam zniszczyć w tej zgniatarce tych śmieci. A dobrze, okej, już wszystko kumam. Tak? Dobrze? Kumam? Find the way into play car. Dobra, muszę znaleźć te wejście. Dobra, szukamy. Dobra, tam nie idę, bo nie przejdę. Więc wrócimy się chyba tym torem, jak nas tutaj po prostu idziemy. Oj.
Ali? No, nam ciebie też miło poznać, Ali. A no faktycznie, dobra. Ale to jest jakiś ten inny park. O, mamy save'a, super.
Ja wiem, co to.
No to opowiadaj widzom.
Bo jak my wejdziemy przez... Bo to już jest te. Tu przytrzymywano te dzieci.
Tak? O, widzisz.
No.
Dobra, ciekawostka.
W jakimś odcinku, w drugiej części, widziałam, że ktoś znalazł taki obraz z dzieckiem.
No.
Tylko dlaczego? Dlatego, bo te dzieci poszukiwano.
Dobra, no to widzisz, tu już jakaś ciekawostka. Tak, dopływa, tylko nie wiem, gdzie on ma strzelić. A, bo ma tu strzelić, dobra. I muszę go obrócić w tą stronę. Dobra, więc czekaj, na razie tak. Na razie to puść wszystko. O, właśnie. I teraz tak, tak jak to jest tutaj, czyli muszę to wcelować, ale jest jakoś tak za nisko trochę. Czekaj, mogę góra-dół? Jest. Aha, dobra. O, super, patrz, udało mi się za pierwszym razem. <laughs> Żółwik. Ja zawsze jakieś rozkwity wiem. Proszę, mam lekki katar, dlatego mogę troszkę niewyraźnie mówić. Czekaj, Pysia, bo się zagadałem. A, to te drzwi, dobra. Nie, czekaj. Aha, my te bramki aktywowaliśmy, dobra. Dobra, okej, wow, jest klimat. Dobra, czekaj, już tylko chcę się rozejrzeć, okej? Chcę się troszkę rozejrzeć. Wiem, widzę, tu jest dźwignia, widzę, widzę. Czekaj, to też widzę, bo pewnie zjedziemy tam na dół, tak? Poczekaj, chcę się tylko... A, dwie dźwignie są. I... O, coś się ładuje. Jakaś cisza przed burzą. Czekaj, gdzieś dojechaliśmy? Czy nie, nic się nie stało. A dopiero teraz się dzieje. O, kto to? Tak jakby nam opowiadał, co tu w ogóle się działo, ale to jest wszystko troszkę popsute. Co to, jakiś wąż? Jak Pysia wrażenie? Ole czadnie. Coś chyba złego zaraz tutaj się wydarzy, bo jest troszkę za długa droga. Gdzie ten kot? Do jakiejś kopuły jedziemy, podziemnej. Nie wiem, Pysia, gdzie jedziemy, ale nie wygląda... Czekaj, coś może ciekawego? Nie, nic nie ma. Też widziałem, że będzie coś z tą maską, bo ten kot, tak jak mówiłaś, ten gaz usypiający, tak?
Tak, to przedszkole, w którym przytrzymano dzieci.
Tak, to to?
Tak.
O, ale duże.
Oni tutaj przytrzymywali dzieci.
No mów, możesz mówić śmiało, jak najbardziej.
Ośrodek dla dzieci, coś takiego.
Wow, ale klimat.
To ośrodek dla dzieci, ale oni je później przemieniali w te właśnie te postacie.
A, czyli po prostu nasza misja polega na tym, żeby po prostu odkryć chyba tą tajemnicę, tak? Czy co? Czy uratować po prostu te dzieci?
Ja nie wiem, bo te dzieci już są zamienione w zabawki.
A nie wiesz. No to ciekawe, czy może się wyjaśni może w piątej części.
Jakiej piątej?
No jest piąta część, ma być. Dobra, znowu dzwoni. Dobra, muszę znaleźć teraz ten telefon. A to sama, znaczy sam odebrał. Wow.
Here. Now look at it.
Ale ładne, nie?
Anyways, do you see that statue in the middle of the room? Take the stairs that go under it. There's a really cool room in there that powers literally all of Playcare.
A dobra, musimy... O, to ten wariat, co nas gonił. O, jest.
I could give you a key down
Ta, co straciła rękę. Jest, pokonaliśmy cię. A ty, a ty, a ty, a tyż, a tyż, a tyż, a tyż, a tyż. Mówił, żebyśmy tutaj poszli. Znaczy mówiła. Znaczy czekaj, zaraz, zaraz, zaraz pójdę, bo tak czy siak pewnie będziemy tu chodzić. Wszędzie. Na razie prosiła, żebyśmy tutaj zeszli, tylko tak się zamyśliłem, że nie wiem w zasadzie po co mieliśmy tutaj zejść. Patrzę sobie. Coś klikłem.
after the cable car you took down here.
Pyta, że gdzie ten gaz ucieka. Nie wiem, Pysia to tak totalnie na chybił trafił tutaj przyszedłem. Nie wiem, możliwe, że chodziło tylko o ten klucz. Nie, w zasadzie, bo tutaj chyba nic nie ma takiego, co możemy wejść w interakcję. Chodzi o to nacisnąć. No dobra, to idziemy stąd. Dobra, i co? No to idziemy po kolei, po wszystkich? Po kolei chyba, co? Tam są jakieś drzwi.
Aha.
Dobra, dobra, tak po kolei to po kolei. Bo przyszliśmy tutaj z środka i więc pójdziemy sobie od prawej strony, czyli od tej. Nie wiem, czy to był ten klucz, który właśnie jest safe. Totalnie przypadkiem teraz chyba, Pysia, idziemy w dobrą stronę. To co, idziemy?
No.
No to idziemy.
Exit tu pisze E, X, I, T.
Uff, no dobra. Czekaj, tu jest jakaś walizka albo jakaś skrzynia. Nie, nie mogę otworzyć. O, znowu jakieś ładowanie. W drugiej części czegoś takiego nie było, przynajmniej nie kojarzę. Dobra, no to idziemy. Nie wiem, czego się spodziewać. Tutaj jest zbyt długo spokojnie. Tego kota dalej nie ma. Wow.
It's a gas production zone.
Dobra, chyba Pysia trafiliśmy w dobre miejsce, które nas tutaj prowadziła. Totalnie przypadkiem znowu. Wychodzi na to, że musimy go aktywować jakoś.
Right now, it's all headed off to the right.
Ale wielkie miejsce. Pomieszczenie znaczy się.
That red smoke go left instead.
A chyba po angielsku, ale.
Musimy temu przedszkolu przywrócić zasilanie. Bo ten gaz to jest chyba energia, która jest potrzebna, żeby zasilić, mówię, te przedszkole, bo tam tak mi się przynajmniej wydaje. Musimy znaleźć drogę do tego.
A ten
Dobra, Pysia, to po kolei. No mów, mów.
to wtedy dzieciak, który do nas dzwoni i tam miał na imię,
Tutaj, po kolei. No. Już nie.
no miał jakoś tam na imię.
No właśnie ten, ja też zapomniałem szczerze.
Było napisane.
Tym nic nie możemy zrobić. Dobra, jest jedna bateryjka. To idziemy ją od razu zanieść. To chyba potrzebujemy jeszcze niebieskiej, żeby te się drzwi otworzyły.
A tam nie leżało?
O, czekaj, sorki. A nie, już! No dobra. Dobra, to... O, dobra, jest na zieloną. O, jest tutaj. Tak jak mówiłem, będę sprawdzał. Nic nie będę pomijał. O, dobra, coś ciekawego. No faktycznie, no. A, zamienimy jakby zieloną na fioletową. Czyli co, ta fioletowa nam... Coś tu widzę, że co, pomaga nam skakać? Czekaj, jakieś kolce. A, widzisz? Patrz, jak fioletową dotąd na A, zginąłem, czemu?
Czekaj, coś z fioletową. A to ona chyba tutaj jest. Czyli tak, możemy zmieniać łapki. Ciekawe.
A to daje światło!
A, dobra! Nie. O, czekaj, zaraz zobaczymy, o co z tym chodzi. A, poskakiwać możemy. A, widzisz? Dobra. Dobra, czyli ona nam po prostu, nie wiem, ona jest jakby, nie wiem jak to powiedzieć, nasza skacząca łapka. Czyli po prostu z tą łapeczką możemy się gdzieś wysoko odbijać. No dobra, no to idziemy dalej. Dobra, tam widziałem, że też jest. A, czyli coś takiego po prostu. O, już wiesz?
No, że się wyżej skacze.
Że się wyżej skacze, no. Czekaj, czyli co, tam musimy skoczyć?
Łapka była.
Wiem, wiem, ale nie wiem gdzie to... Aha, dobra, już wiesz? <laughs> Czyli tak szybko. No wiem, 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 tam nie wejdę. A, czekaj, tutaj jest. Co?
Truskawka.
Co tu się wydarzyło? Aha, dobra.
Bo ty tak wszedłeś w...
Czekaj, teraz nie wiem, czy on doskoczy. No dobra, spróbujemy. Oj, czekaj, łapki nie zmieniłem. Czekaj, na spokojnie, rozejrzyjmy się. Mogę tu wskoczyć? Na rury? A mogę. Dobra. A, i teraz, czekaj.
Teraz
A, widzisz? Już? Kumasz, o co chodzi?
to wygląda jak ketchup połączony potem i jeszcze truskawki rozgniecione.
Dobra, teraz powinniśmy doskoczyć. O, dobra, jesteśmy. Aha, musimy tu przeskoczyć. No dobra, to dawaj to teraz bliżej. Okej. Łapka numer 2 i teraz skok. O! Udało się. No, jakoś idzie. O.
Hagi, wagi.
Ale z krwi jest. Czekaj, czekaj, tu potrzeba coś z energią. Wejdę tu? Bo nie mogę tu wejść. Chyba że to jest... A, dobra, musimy tu wskoczyć. No dobra.
A wiesz, kim my jesteśmy?
O nie! Kurde, Pysia, czekaj, bo teraz będzie ciężko. Jeszcze jest to. Musimy dać prąd tutaj. Muszę jakoś tak zrobić, żeby ten promień odbił się od tego i potem ten dał tutaj... O, i chyba będzie wtedy podwójnie. Jest, udało się. Kurde, super! <laughs> Jesteśmy coraz lepsi. Dobra, jesteśmy coraz lepsi. Czekaj, teraz gdzie? I teraz musimy dać promień tutaj. Aha, bo się to otworzyło, dobra. Złap to. Teraz musimy zrobić tak, żeby wziąć promień stąd, tu i tu, żeby poszło. Dobra, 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 dobra. Więc pójdę najpierw tam. Teraz tak, ciebie obrócę. O właśnie. Teraz powrotem. I teraz tak, złapię ciebie. O nie! Jest, udało się. Tak, udało się? Czekaj. Jest. Jest zasilanie, widzisz? Komputerki się odpaliły. Dobra, teraz chyba muszę stąd wrócić. Jest, drzwi są otwarte, super. Kurde, no idzie nam coraz lepiej. Jeszcze raz żółwik.
Aha.
Dzięki, dzięki, to też dzięki wam. Dobra, pierwsze mamy chyba z głowy. Czyli tak, mamy dwa zasilone, jeszcze dwa. Nie, jeszcze jeden w sumie, bo ten nie działa. Coś tu się dzieje. Coś tu się dzieje. Czekaj, czy to już? Generator jest odpalony. Nie, nie ma. Wow, coś się stało. No nie mów, że ja będę musiał znowu to zrobić. A nie, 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 dobra.
The power.
A, dobra, my zasililiśmy i teraz...
I sent you another
Olie on się
Tak.
key.
Oli?
nazywa.
No to będziemy do niej mówił Oli.
It's found in the statue. Use it to get into Home Sweet Home. Then once you're inside, find the building's backup generator.
Możemy mówić Ola. <laughs>
Nie, czyli dobrze wszystko zrobiliśmy, wszystko jest okej.
Good luck.
Musimy się stąd wydostać, ale nie wiem w zasadzie, gdzie mam iść. Czekaj, tam jest w ogóle coś z kasetą. Czekaj, tu są jakieś schody? Tu nie przejdę. Ale się ciemno zrobiło. Czekaj, gdzieś tu była, powinna być chyba kaseta. Ale ciemno, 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 ciemno. Lekko creepy. Lekko mam ciarki już, nie wiem dlaczego. Dobra, musimy w ogóle stąd wyjść. Co tu się stało? Ty czemu? Nie wiem, to nie ja. Coś mi się ręka zacięła. No dobra, to się spróbujemy wrócić, o ile w ogóle da się wrócić, bo żeśmy przyszli stąd. Coś tu się dzieje, nie wiem jeszcze co. Dobra, po prostu wrócimy się. Dobra, wrócimy się i zaraz zobaczymy, co tu się wydarzy. Dobra, chyba jest dobrze. Tak, nigdzie nie ma... Tak, wywaliło cały prąd w tym przedszkolu. Czekaj, nie wiem, czy muszę zajrzeć z powrotem. Co jest? Czy muszę zajrzeć z... Wow, co to było? Co to jest? Co to się stało? Widziałeś? Tak powinno być? Czy to jakiś błąd gry znowu? Czekaj, bo coś naszego...
Jak ja u kogoś oglądałam, to tak nie było.
No to dobra, już mamy, dobrze, że mamy to nagrane. Dobra, to chyba tutaj wrócimy z powrotem, bo tu coś było z zasilaniem. Tak, jest safe. Czekaj, tutaj. Nie mamy gazu. No też słyszałem, no. Też słyszałem. Coś tu się dzieje, kurde, a ja nie wiem ciągle co. Nie, tu nic nie mogę z tym zrobić. A tu stąd, dobra. Jest jakieś zasilanie awaryjne odpalone. Musimy znaleźć zasilanie. Tutaj w zasadzie nic już nie ma, bo brałem tylko stąd klucz. O, kolejny klucz. A, dobra, teraz idziemy do magazynu energii. Okej, mamy klucz do magazynu energii. Patrz, znowu przypadkiem. Czyli jak coś się będzie działo, to zawsze wracamy tutaj po klucz, bo widzę, że to chyba tak twórcy specjalnie zrobili. Dobra, czyli tak, jak byliśmy teraz pierwszym w prawo. Szkoda, że tu jakiejś mapy nie ma. Chyba że jest, ale ja o niej nie wiem. Latarka? Nie, no my i tak mamy naszą własną. Dobra, czekaj, to może tutaj, bo nie wiem, które to jest pomieszczenie w zasadzie, jeżeli chodzi o tą energię.
To wygląda jak...
Mini dom straszków. Dobra, to idziemy, szukamy... Nie, na razie szukam tego pomieszczenia. Po prostu posprawdzam po wszystkich. Przyspieszymy. Nie, tu jest, czyli tutaj można wejść, bo była kłódeczka, ale klucza nie mamy. Więc ja się ewentualnie tam jeszcze chyba wrócę z tym gazem, pewnie. Dobra, tak, Pysia, ja się tam wrócę. A, dobra, bo tam chyba był też, było jakieś pomieszczenie, że był potrzebny klucz. Dobra, więc mamy klucz i wrócimy się tutaj z powrotem. I zaraz sobie zobaczymy. Gdzie może być to pomieszczenie? Kurde, no że ja bym... No właśnie to jest ten efekt, mówię, bo gram to pierwszy raz i nie wiem w zasadzie do końca jakiego pomieszczenia szukam. Dobra, wiesz co? Zrobimy tak. Zrobimy sobie szybką przerwę. Ja to wytnę, żeby was tutaj nie przenudzać. Poza anteną szybko to znajdę. Dobra, to chwila przerwy.
Dobra, wracamy po przerwie szybkiej. Taka mała dygresja. No, sprawdziłem to. Wychodzi na to, że ten klucz jest do tego domu. I gdzieś tutaj w ogóle mapa jeszcze była. Aha, tutaj. Bo się pytałem wcześniej, że szukam mapy. No tak, to jest to. Potrzebujemy się dostać nie tutaj. Czekaj, bo my stoimy tu. My potrzebujemy chyba tam dojść. Czekaj, do tego jednego takiego domku. Ten dinuś, a jest tutaj z tą lampą. Tak, i to jest ten dom. Mamy ten klucz. Ciekawostka, zanim tam podejdę. Na początku nie mogliśmy go otworzyć. Ja nic nie zrobiłem, po prostu tylko dałem na chwilę pauzę i sprawdźmy, czy możemy tu wejść, no bo ten klucz jest do tego miejsca, do żadnego innego. No i patrzcie, i teraz jest kłódka otwarta. Jakim cudem? Nie wiem, tego nie wiem, ale grunt, że idziemy naprzód. Ale wiecie co? Nie, szanowni państwo, tak jak obiecałem, zrobimy to sobie w dwóch odcinkach, bo będę miał tego troszkę dużo do montowania, a chcemy po prostu przejść to całe. Także tutaj sobie skończymy ten odcinek. Zobaczę, czy zrobię z tego jeden... Fu, przepraszam, zrobię z tego <laughs> dwa albo trzy. W każdym razie dzięki, żeście byli z nami. Jeżeli chcecie kolejny odcinek zobaczyć, to co musicie zrobić? <laughs>
Zostawić łapkę w górę, zasuwać się, napisać taki komentarz.
Tak, bo nie będziecie wiedzieli, co się czai za tymi drzwiami, a być może będzie to bardzo interesujące, mroczne i może spotkamy naszego słodkiego, drapieżnego kiciusia. A tymczasem żegnam was Tata na resorach oraz cześć i widzimy się w kolejnych materiałach, także do zobaczenia, dzięki, żeście byli z nami i cześć!
Weronika.